Która dzielnica Poznania jest najbardziej spójna architektonicznie? Prawidłowa odpowiedź to dowolnie wybrane osiedle z wielkiej płyty. No taka prawda, można im odmówić stylu, szyku, gustu, poczucia estetyki, odrzucenia stylów historycznych, ale spójne są. No a jeśli je wykluczyć? Myślę, że Wilda może wieść prym pośród poznańskich dzielnic, jeśli chodzi o harmonię nie tylko architektoniczną, ale i urbanistyczną. Czym to się różni? Tłumaczyłem w filmie o paryskiej architekturze. Wilda wręcz kipi spójnymi wizualnie pierzejami. I fakt, ostatnio za sprawą średnio przemyślanych decyzji zaczyna ją toczyć choroba, która skutecznie rozlewa się nie tylko u nas, ale w całej Europie. Każdy metr kwadratowy zostaje wykorzystany przez deweloperów, którzy wciskają modernistyczne barachło bez poszanowania elementarnych zasad komplementarności estetycznej lub plombując ciągi kamienic pretensjonalnymi dziwadłami. Zdradzę Państwu sekret. W dwudziestym pierwszym wieku da się zaprojektować budowle nawiązujące do stylów historycznych. Ale jak widać, nie wszyscy to przyswajają. I choć trudno jakimś matematycznym wzorem stwierdzić, która dzielnica jest najbardziej spójna architektonicznie, bo niby jaką wykładnię przyjąć, to opierając się na całościowym wrażeniu wciąż uważam, że to Wilda może walczyć o palmę pierwszeństwa z innymi poznańskimi obszarami. Co burzy tę spójność? Wszystko, co kaleczy korytarze wizualne lub jak kto woli ciągi widokowe, a więc przestrzenie zaprojektowane tak, by ukazywać urbanistyczną perspektywę.
Ile jeszcze tego gnoju trzeba przepychać?
Do tego walnie przyczyniają się wszechobecne znaki drogowe czy elementy infrastruktury, a z tym trudno walczyć.